W drodze do szkoły Tamara i Ever droczą się nawzajem z powodu swoich zauroczeń. Tamara rozprasza się, narzekając na ich aspołeczne skłonności, a Ever próbuje ją powstrzymać, ale jest już za późno. Samochód uderza w rower i zrzuca Randalla do śmietnika. Randall jest wściekły i zaczyna się wydzierać, ale natychmiast milknie, gdy widzi Tamarę. Już mają zaprosić na randkę, gdy nagle dostaje w twarz mrożonym napojem. Rzucił nim Danny, który jedzie z najlepszym kumplem Huntem i swoją dziewczyną Jessie. Zachowują się jak kompletni bius. Mimo to Tamara nadal rozmawia z nimi uprzejmie, bo desperacko pragnie być popularna. Ever chce zaoferować Randallowi podwózkę, ale Tamara odmawia. Później w szkole klasa przygotowuje się do wycieczki. Nauczyciel W F U Lorenzo konfiskuje wszystkim telefony i wyśmiewa Ever, gdy ta mówi, że nie ma żadnego. Lorenzo dla żartu mówi też, że musi zabrać telefon kierowcy autobusu, ale Wayne nie jest rozbawiony. Zanim odjadą, Lorenzo wygłasza banalne przemówienie o nawiązywaniu kontaktu z prawdziwą naturą. Po kilku godzinach jazdy Lorenzo orientuje się, że Wayne zjechał na złą drogę. Dochodzi do kłótni i Wayne się rozprasza, przez co nie patrzy na drogę. Nagle autobus uderza w coś, a krew bryzga po całej przedniej szybie. Nie widząc drogi, Wayne przejeżdża przez ogrodzenie i zjeżdża ze wzgórza. Naciska hamulec i autobus się rozbija, przez co wszyscy uderzają głowami i niektórzy zaczynają wymiotować. I łamie nos, a Lorenzo tylko każe jej go zakryć. W tym momencie widzą coś poruszającego się w lesie, a autobus zaczyna się trząść, gdy to coś w niego uderza. Nagle z radia dochodzi alarm i komunikat z Biura Obrony Cywilnej nakazujący wszystkim obywatelom ewakuację do najbliższego schronu z powodu ataku chemicznego. Coś uderza w okno, zostawiając na nim ślady krwi. Przy drzwiach pojawia się człowiek i Lorenzo chce je otworzyć. Wayne i nastolatkowie są temu przeciwni, ale Lorenzo i tak je otwiera. Człowiek rzuca się na Lorenzo i gryzie mu twarz, okazując się zombie. Nastolatkowie wpadają w panikę i biegną do wyjścia awaryjnego. Candace się potyka, a inni po niej depczą, przez co zaczyna pluć krwią. Zombie powala Lorenzo i atakuje ostatnich nastolatków, rzucając nimi po autobusie. Ever łapie Candace za rękę i próbuje ją wyciągnąć, ale jest już za późno. Zombie chwyta ją za nogi i wciąga z powrotem do autobusu. Podczas gdy zombie łapie tych, którzy nie zdążyli uciec, Ever biegnie przez las. Prawie gubi się w tajemniczej gęstej mgle, ale udaje jej się ją przejść i spotkać z Tamarą. Słysząc ryk w oddali, ocaleni ruszają dalej, aż trafiają na budynek. Wpadają do środka, a Danny poślizguje się na kałuży krwi i upada na wnętrzności martwego konia. Jest to tak obrzydliwe, że reszta nie chce mu pomóc i musi się sam wyczołgać. Decydują się szukać dalej i znajdują kolejny budynek, z którego dochodzą głośne ryki i trzaskające drzwi. Ryki słychać też za nimi, więc nie mają wyjścia i ruszają naprzód. Nastolatkowie kłócą się o sytuację, a Danny uważa, że wszyscy przesadzają, bo przecież zombie nie istnieją. Zastanawiając się, co dzieje się z ich rodzinami, słyszą, że ryki się zbliżają, więc biegną ukryć się w budynku. Po wejściu do mieszkania rozdzielają się, by szukać broni. W ciemnym pokoju znajdują przerażające pluszaki otoczone świecami, ale też przydatne narzędzia. Zaczynają przesuwać duże przedmioty i meble, by zablokować wszystkie wyjścia. Podczas pracy przy oknie Tamara myśli, że widzi kogoś na zewnątrz i słyszy kobiecy krzyk. Wytrąca ją z tego głupi i niegrzeczny komentarz Hunta. Steven zauważa, że Ever jest zdenerwowana i przysięga ją chronić, twierdząc, że ma doświadczenie dzięki graniu w gry fabularne. Dyskutują o tym, jak okrutni są popularni uczniowie, a Randall zauważa, że Ever straci Tamarę na ich rzecz. Tymczasem Jessie próbuje przekonać Tamarę, że powinna trzymać się z jej grupą zamiast z Ever. Gdy kończą zabezpieczać mieszkanie, słyszą głos Candace proszący o pomoc. Ever wygląda przez okno i potwierdza, że to ona, więc chce jej pomóc. Jednak Randall ją powstrzymuje, wskazując na zombie, który pojawił się przy drzwiach.
Wszyscy cofają się przerażeni i czekają, aż stwór odejdzie, zanim znów zaczną rozmawiać. Ever wygląda przez okno i widzi, że zombie wspina się na wanę, żeby z daleka patrzeć, jak Ken tańczy. Nalega, że powinni pomóc, ale wszyscy odmawiają, bo to zbyt niebezpieczne. Kiedy zombie zeskakuje z auta, Ever otwiera okno i woła Candace. Dziewczyna zaczyna biec w stronę budynku, a Ever próbuje otworzyć drzwi, ale nikt jej nie pomaga. Zombie powala Candace na ziemię i zaczyna miażdżyć jej głowę, a w drzwiach pojawia się zmutowany Wayne. Ever cofa się, gdy Wayne przebija się przez drewno i wkłada głowę w otwór. Nagle drzwi się przewracają, bo zombie rzuciły w nie ciałem Candace. Wayne wpada do środka, a inny zombie przebija się przez ścianę. Danny uderza Wayne'a deską, tworząc przejście, i nastolatkowie zaczynają biec, aż trafiają do innego pokoju. Z trudem zamykają drzwi, bo Wayne pcha z drugiej strony, ale na szczęście udaje im się je w końcu zablokować. Po zapaleniu świateł odkrywają graffiti na ścianach i świecące pałeczki na podłodze. Najwyraźniej odbywała się tu niedawno impreza rave. I cofa się z krzykiem, gdy wpada na coś za zasłoną, ale okazuje się, że to tylko ich kolega z klasy, Ryan. Tłumaczy, że widział, jak potwory zaatakowały innych uczniów, którzy zaczęli się dziwnie zachowywać, co sugeruje, że zostali zarażeni, ale Danny nadal nie wierzy w istnienie zombie. Nagle pierwszy zombie otwiera tylne drzwi, ujawniając, że przyprowadził więcej swoich. Nastolatkowie ruszają w stronę wyjścia, ale Wayne i inne stwory już tam są. W desperacji zaczynają odsuwać zasłony, szukając kolejnego wyjścia. Gdy zombie się zbliżają, zauważają dziurę w ścianie i Randall wybija deskę, która ją zasłania. Hunt zostaje za jedną z zasłon i walczy z potworami, błagając najlepszego przyjaciela o pomoc. Gdy stwory go otaczają i chwytają, Danny rzuca się na pomoc. Walczy z tyloma zombie, ile zdoła, ale niestety Hunt zostaje porwany przez hordę, a Danny musi uciekać. Tymczasem Ryan próbuje przycisnąć się przez dziurę, ale jego ciało jest za duże i zaczyna krwawić. Ever popycha go z całej siły i Ryan wpada do środka, pogarszając ranę. Ona też wpada do dziury, a zombie próbuje na nią skoczyć. Na szczęście Danny wraca i odciąga potwora, rzucając nim na bok, po czym dołącza do reszty. Randall ponownie zakrywa dziurę i wszyscy biegną dalej. W kolejnym pomieszczeniu znajdują mnóstwo przerażających manekinów i lalek klaunów. Danny załamuje się z powodu straty Hunta i obwinia Ever za to, że zdradziła ich pozycję zombie. W tym momencie zauważa, że manekiny wyglądają jak oni i dochodzi do wniosku, że zostali specjalnie wybrani do ataku. Ever jest zaniepokojona, gdy widzi, że jej manekin nie ma nic napisanego na twarzy. Nagle Wayne przebija się przez lalki, a nastolatkowie uchylają się, widząc jego odbicie w lustrze. Chłopakom nie udaje się go obezwładnić, a Wayne rozmazuje krew na ramieniu Tamary, zanim Randall uderza go w głowę, by go powalić. Randall nie przestaje, w furii uderza Wayne'a w głowę tak długo, aż ten przestaje się ruszać. Ryan i Tamara są pod wrażeniem, a Tamara nawet go przytula. Ever zauważa rzeczy, które wypadły z kieszeni Wayne'a i stwierdza, że brał dużo nielegalnych substancji, zanim zabiera jego zapalniczkę. Nagle Danny zaczyna kaszleć i mówi, że jest mu zimno. Randall podejrzewa, że został ranny. Danny podnosi koszulkę i pokazuje, że zombie wstrzyknął mu coś podczas walki. Zabiera kurtkę ze swojego manekina i ogłasza, że uratuje Hunta. Schodząc po schodach, robi mu się słabo i musi się doczołgać na następne piętro. Reszta idzie za nim, a Ryan pyta, czy chce wody, ale nazywa go Danielem zamiast Danym. To wywołuje w Danym napad złości, zaczyna obrażać Ryana i przyciska go do ściany. Odsuwa się dopiero, gdy Ever krzyczy na niego. Danny zaczyna się żalić, że wszystko stracił i musiał zmienić całe swoje życie, żeby przestać czuć obrzydzenie do samego siebie. Nagle Wayne przebija się przez drzwi i wszyscy uskakują.
Przez to wpada na Danny'ego i obaj wypadają przez okno. Grupa wygląda na zewnątrz i widzi nieprzytomne ciała, więc sądzą, że nie żyją. I płacze, a Ryan tłumaczy, że Danny nie był palantem, gdy byli młodsi. W tym momencie ciało Danny'ego zaczyna się wyginać, aż wstaje i ucieka. Słyszą ryk w oddali, a teraz, gdy Danny odszedł, Randall przytula jej i obiecuje ją uratować. Uważa, że las jest zbyt niebezpieczny i powinni zabarykadować się w budynku. Jednak Ever zauważa, że nie mają ani jedzenia, ani wody i nikt ich tam nie znajdzie. Dlatego powinni wyjść i poszukać pomocy. Jej plan polega na tym, by zwabić wszystkie zombie na jedną stronę budynku i uciec przez przeciwną. Mają nadzieję, że uda im się znaleźć autobus i telefony. Gdy Randall próbuje zaprotestować, Ever odpowiada, że nie potrzebuje jego zgody. Następnie bierze kilka puszek z farbą i wiąże je razem. Używając zapalniczki Wayne'a, podpala je i rzuca w wannę na zewnątrz. Płomienie przyciągają uwagę zombie, które zaczynają otaczać ogień. Ever opuszcza grupę, a Tamara próbuje ją zatrzymać, ale Ever ją konfrontuje, mówiąc, że odwróciła się od niej na rzecz popularnych uczniów, zamiast ją wspierać. Ever idzie dalej, a Steven postanawia pójść z nią. Razem odsuwają barykadę i wychodzą na zewnątrz. Szybko docierają do autobusu i wchodzą przez tylne drzwi. Ever krzyczy, gdy na siedzeniu pojawia się ręka, ale to tylko ciało Lorenzo. Potem znajduje torbę nauczyciela i jest zdruzgotana, gdy odkrywa, że wszystkie telefony zostały zniszczone podczas ataku. Ever płacze, uświadamiając sobie, że jej plan był bezsensowny i przyznaje, że czuje się jak porażka w życiu. Steven wyznaje, że też ma swoje kompleksy i zbliżają się do siebie. Gdy mają się pocałować, Ever zauważa, że radio w autobusie zaczyna pikać. Podchodzi bliżej i znajduje taśmę z wiadomością alarmową, co potwierdza, że wszystko było zaplanowane. Nagle Steven wstrzykuje jej coś w ramię i przeprasza, mówiąc, że nie powinna była się dowiedzieć. Ever upada, bo jej ciało zostaje sparaliżowane, a wtedy pojawia się Randall i gratuluje Stevenowi dobrej roboty. Wszystko zaczęło się około miesiąc wcześniej. Randall podszedł do Stevena z planem. Chciał przestraszyć popularnych uczniów za bycie bucem i uratować dziewczyny, żeby zwróciły na nich uwagę. Steven zgodził się pomóc i razem poszli do opuszczonego budynku, by przygotować wszystko. Podczas dekorowania pokoi tak, by wyglądały przerażająco, Randall zdradził, że pomoże im też dealer o imieniu Chip. W teraźniejszości Randall krzyczy na Chipa, który okazuje się być zombie, który zabił Lorenzo. Miał go tylko ogłuszyć, więc Randall jest wściekły. Gdy Chip zdejmuje maskę, Ever ma halucynację z Lorenzo, który mówi, że wygląda znajomo i wtedy przypomina sobie, że widziała Chipa koło autobusu w szkole. W retrospekcji okazuje się, że Wayne również był częścią planu. Był klientem Chipa i dołączył do grupy, bo Lorenzo dręczył go od lat. Wypadek na drodze był wynikiem tego, że Chip rzucił w autobus balonem. Wszystkie zombie to ich koledzy z autobusu, którym Chip wstrzyknął silną zieloną substancję, która sprawiała, że ludzie stawali się powolni, otępiali i ulegli. To Wayne celowo zniszczył telefony. W autobusie trzej chłopcy wciąż się kłócą, a Steven jest wściekły, bo Chip obiecał, że zielona substancja nie zrobi nikomu krzywdy. Chip upiera się, że to prawda i że nikt niczego nie będzie pamiętał po przebudzeniu. Słysząc tę rozmowę, Ever uświadamia sobie, że zombie, który ją wcześniej zaatakował, tak naprawdę prosił o pomoc. Chip ujawnia wtedy, że wszystkie ofiary z zastrzykami są zamknięte w klatce. Czas więc zakończyć to wszystko. Wygłasza tyradę o wszystkich, którzy go dręczyli w szkole i mówi, że trzeba ich powstrzymać, by przerwać ten cykl.
Gdy zakłada rękawice z igłami, Steven wpada w panikę, bo nikt mu nie powiedział o tej części planu. Randall oznajmia, że wraca do Tamary i przeprasza Stevena. Skoro plan się nie powiódł, uważa, że nie mają wyboru i muszą zabić wszystkich, by uniknąć więzienia. Gdy Steven znów panikuje, Randall uspokaja go, mówiąc, że zrzucą winę na dziewczyny. Po odejściu Stevena z Randallem, Ever płacze, patrząc jak Chip pali papierosa. Ma halucynację Lorenzo, który mówi jej, że musi coś zrobić, żeby przeżyć. Zmusza swoje ciało do czołgania się, ale gdy prawie dociera do tylnych drzwi, Chip ją odciąga i rzuca na siedzenie. Halucynacja Lorenzo mówi jej, by pomyślała o swojej biednej mamie, a oczy Ever zaczynają świecić na czerwono. Uderza Chipa głową, by go odepchnąć, a potem bije go boomboxem. Gdy upada, Ever nie przestaje i wali go w głowę, aż traci przytomność. W budynku sfrustrowany Randall niszczy makietę ich planu. Następnie pokazuje Stevenowi klatkę z ofiarami, które planuje zabić według nowego planu. Hunt go przeklina, zanim Randall daje mu zastrzyk. Po wstrzyknięciu substancji wszystkim uczniom, Randall prosi Stevena, by otworzył klatkę w odpowiednim momencie, a sam wychodzi z pokoju i wraca do Tamary. Mówi jej, że Ever nie żyje i przytula ją, gdy ta płacze. Razem znajdują Ryana i Jassy, a tymczasem uczniowie w klatce wpadają w szał i błagają Stevena o pomoc. Słysząc ich krzyki, Randall mówi grupie, że to zombie, które zabiły ich przyjaciół i że muszą je zabić z zemsty. Wyciąga torbę z bronią, rozdaje ją innym, a sam bierze miecz. Randall otwiera drzwi dla zombie, a Steven otwiera klatkę. W tym samym momencie pojawia się Ever i zamyka klatkę, prosząc innych, by się zatrzymali. Jej żyły są bardzo czarne, więc i myśli, że też jest zombie. Gdy Randall próbuje przekonać innych, by ją zabili, Ever opowiada o całym planie, a Danny potwierdza jej słowa z wnętrza klatki. Jassy i Ryan z ulgą przyjmują wieść, że Danny znów jest sobą, a Ever prosi Tamaryn za wsparcie. Tamara uderza Randalla w głowę i rzuca go na zasłonę, która opada, odsłaniając mural przedstawiający Randalla jako bohatera z Tamaryn trzymającą go za nogę. Steven też tam jest, chroniąc Ever. Gdy Steven próbuje zaatakować Ever zastrzykiem, uczniowie z klatki wciągają go do środka, a Ever im pomaga, popychając. Hunt i Danny wychodzą i pozwalają innym pobić Stevena. Gdy przyjaciele się jednoczą, Randall atakuje Ever mieczem. Jassy rzuca jej łom, którym Ever blokuje każdy cios. Tamara rzuca się na Randalla i mówi mu, że nigdy nie byłaby z kimś takim jak on. Randall w furii niszczy jej broń i szykuje się, by ją zabić, ale Danny rzuca się, by ją osłonić. Ever rzuca łom jej, która natychmiast powala Randalla. Ten jednak szybko się podnosi i znów atakuje Ever. Wtedy ona ujawnia, że ma rękawicę z igłami Chipa i wbija mu ją w twarz, po czym zrzuca go ze schodów. Później Ever i Danny wymiotują, gdy substancja opuszcza ich organizmy, a Danny przeprasza wszystkich za to, że był palantem. Nagle wraca przedawkowany Randall, ale Ever się nie boi. Wszyscy uczniowie dochodzą do siebie i są gotowi do walki. Uderzają Randalla kilka razy, ale on wciąż zdoła uderzyć głową Jassy. Ryan dołącza do walki i brutalnie bije Randalla, aż ten pada, a Tamara nazywa go niesamowitym. Czując się lepiej, Ever uderza Randalla mieczem w twarz, ostatecznie go nokautując. Kilka godzin później Wayne budzi się związany na zewnątrz. Steven i Randall są nieprzytomni i przywiązani do muralu. Ryan odwozi Danny'ego w taczce, a ten prosi, by znów nazywać go Danielem, zgadzając się na odbudowanie przyjaźni. Hunt jest zdezorientowany, więc Danny wyjawia, że był z Ryanem na obozie odchudzającym, ale po schudnięciu Ryan stał się palantem.
J C zaprzyjaźnia się z Candace, a cała klasa zaczyna się dogadywać, bez podziału na popularnych i przegrywów. Ever i Tamara przepraszają się nawzajem za swoje zachowanie i przytulają się, przyznając, że potrzebują siebie nawzajem. Po wyniesieniu ciała Chipa, grupa wspólnie naprawia autobus i opuszcza las. Nagle wszyscy krzyczą, gdy Lorenzo się budzi. Kilka tygodni później nauczycielka prosi Stevena i Randalla, by pracowali u niej w szkole, pomagając okiełznać niegrzeczne dzieci.